Wernisaż wystawy Masoneria Pro Publico Bono rozpocznie dyrektor Muzeum Narodowego w Warszawie Agnieszka Morawińska.
Dobry wieczór Państwu. Z wielką przyjemnością witam na wernisażu wystawy Masoneria Pro Publico Bono panią minister Omilanowską, przedstawicieli Rady Powierniczej Muzeum Narodowego w Warszawie, a zwłaszcza przewodniczącego Rady, pana profesora Witolda Orłowskiego. Witam przedstawicieli władz państwowych Sejmu i Senatu, władz miasta, przedstawicieli korpusu dyplomatycznego, dyrektorów zaprzyjaźnionych instytucji i witam wszystkich naszych gości. Wystawa, Wystawa może budzić Państwa zdziwienie, dlaczego akurat w Muzeum Narodowym, w Muzeum Sztuk Pięknych pojawia się wystawa na temat historyczny, a może nawet zatrącający o politykę. Mam nadzieję, że muzeum będzie forum do wymiany myśli, do dyskusji i bardzo będę się cieszyła, jeśli ta wystawa pobudzi Państwa do jakichś refleksji, do dyskusji, a nawet do krytyki. Jakoś wytrzymamy. Chciałam <laughs> bardzo, bardzo serdecznie podziękować pani minister Małgorzacie Omilanowskiej, pani minister kultury i dziedzictwa narodowego za wsparcie finansowe w ostatniej chwili. Dzięki, dzięki temu wystawa mogła się odbyć. Chciałam powitać i bardzo podziękować panu profesorowi Tadeuszowi Cegielskiemu, kuratorowi. Chciałam bardzo podziękować panu profesorowi Antoniemu Ziębie i panu Krzysztofowi Załęskiemu. Chciałam serdecznie podziękować pani Aleksandrze Janiszewskiej, która y, praktycznie zajęła się przygotowaniem całej wystawy. I, Chciałam podziękować pani Ewie Świder, która zaprojektowała oprawę plastyczną wystawy. I wreszcie chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim naszym współpracownikom, pracownikom muzeum, pani Małgorzacie Piekutowej z działu wydawnictw, jej współpracownikom. Zobaczą Państwo, jaki piękny ukazał się w porę katalog tej wystawy. Wszystkim prywatnym kolekcjonerom, wszystkim instytucjom dziękuję za wypożyczenie obiektów na tą wystawę. Zobaczą Państwo, że jest ich bardzo, bardzo dużo, chociaż gro pochodzi z Muzeum Narodowego w Warszawie. Chciałam bardzo podziękować panu Wojciechowi Szpilowi, prezesowi zarządu Totalizatora Sportowego, który jest mecenasem wystawy. I ba- I bardzo dziękuję partnerowi technologicznemu muzeum, firmie Trias, która dostarczyła nam rozmaite potrzebne do tej wystawy urządzenia. Ja od razu przekażę głos pani minister, bo chcielibyśmy jak najkrócej tutaj Państwa zabawiać, a jak najwięcej czasu poświęcić wystawie.